No właśnie pomyślałam, że może raz tak, siądziemy sobie bardzo statecznie i dzisiaj przed nami bardzo ważny temat.
Spokojnie, spokojnie. Bardzo, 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 bardzo.
Oj, bardzo, bo będziemy mówić o wspólnocie, o kościele, o byciu w kościele, <laughs> jako w byciu w grupie i we wspólnocie, byciu z ludźmi, bo jest to dla nas niesamowicie ważne i w sumie jest to coś, bez czego ja sobie nie wyobrażam życia.
W grupie osób. Tak jest, ja też.
Nie powiemy często...
Jak doświadczyłam, nie wyobrażam. Jak póki bym nie doświadczyła, to bym sobie myślała, przesadzają.
Tak, totalnie, totalnie, totalnie.
No.
Wiadomo, że jest to miejsce, gdzie jest cudownie, przepięknie i wspaniale. Jest to też miejsce, które wymaga od nas troszeczkę czasami <laughs> więcej trudu, ale warto, no.
Mhm. Mhm.
I o tym w odcinku dzisiejszym.
Mhm. Dzisiejszym. Dobrze, dobrze. Wspólnota wspólnotą. Jak to było z tobą?
Wspólnota wspólnotą, ale jak to było z tobą?
Jak to było z tobą i z wspólnotami?
Jejku, historia jest tak strasznie długa jak świat, <laughs> albo i dłuższa.
To tak 30 minut.
Ale wiesz co, no ja na pewno wychowałam się w oazie i to było miejsce mojego wzrostu, mojego rozwoju i oazie nigdy tego nie zapomnę.
No.
<clears throat> W sensie, że jestem bardzo wdzięczna.
Mhm.
I to, co na przykład zauważyłam po przyjeździe do Warszawy, bo jestem z Radomia i w diecezji radomskiej byłam we wspólnocie.
I pozdrawiamy Radom po raz drugi.
Oj, pozdrawiamy, pozdrawiamy, pozdrawiamy. To zauważyłam, że naprawdę trzeba znaleźć swoje miejsce, w którym wzrastamy i w którym naprawdę czujemy, że to jest miejsce dla naszego serca.
Mhm.
Nie wiem, czy powiedziałam jasno, ale wiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
Że naprawdę szukałam w bardzo wielu miejscach, szukałam bardzo wiele wspólnot i nie uważam, że to jest tak, że jedna wspólnota jest lepsza, druga gorsza. Totalnie nie, bo po prostu jesteśmy bardzo różnymi ludźmi i ważne jest to, żeby znaleźć takie miejsce, które jest dobre dla ciebie i w którym się po prostu czujesz dobrze.
Mhm.
Ale w takim sensie dobrze, że czujesz, że po prostu to jest to miejsce.
Tak, że czasami czujesz, że gdzieś jakby jest bardziej, że gdzieś jest twój dom, że tak, nie?
O, to jest to, po prostu takie proste, ale jednak.
Tak, że przychodzisz i czujesz, że tu czuję się jak w domu, nie?
Tak, i czasami są takie też momenty, że są jakieś wspólnoty na dany sezon dane, nie?
Tak.
I na dany moment.
Mhm.
Więc to też nie jest tak, że jak jesteś już w jakiejś wspólnocie, to to musi być do końca życia.
Mhm. Mhm.
Ale powiedz dlaczego... No, znowu zadaję pierwsze pytania?
Nie, no ja ci wcześniej zadałam, jak u ciebie było z wspólnotą, więc w sumie odpowiedziałaś, teraz już drugie.
A, zada się pierwsze? A, dobra.
<laughs>
Ale dobra, to dlaczego dla ciebie to jest takie ważne i co ci daje bycie we wspólnocie i w ogóle w kościele? Co myślisz o tym?
Uważam, że to jest nieodłączny element, jeżeli się idzie z Bogiem, że właśnie, że Jezus powołał uczniów i od razu stworzył jakąś taką wspólnotę.
Fajne.
I ja też, jak właśnie tak zaczyna się o tym mówić, to ja sobie myślałam, o, to trzeba powiedzieć, że tak, jak ja się nawracałam, to był ten moment, kiedy nawracałam się, nawiązywałam relację z Bogiem i automatycznie miałam takie pragnienie znalezienia grupy osób, którzy też jakby przeżywają to samo z Bogiem i mają te same wartości. I nie wiem, po prostu ciekawe, bo mam wrażenie, że tak jakby to było zakodowane we mnie, że to jest taką koniecznością, że idę dalej i Bóg mnie fascynuje i po prostu chcę z Nim żyć. I po prostu to jest kolejny krok, żeby mieć tą grupę osób.
To znaczy ja myślę, że to jest po prostu najlepszy sposób, jeżeli chcesz wzrastać duchowo, jeżeli chcesz się rozwijać, to uważam, że to jest najlepszy sposób, żeby znaleźć ludzi, którzy kochają Boga tak samo jak ty i którzy mają z Bogiem takie same pragnienia jak ty.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Tak.
I to jest dla mnie takie miejsce, właśnie wspólnota, gdzie serio możesz się od siebie tak bardzo dużo uczyć, tak bardzo inspirować, że czasami osoby, z którymi jesteś we wspólnocie, po prostu już były w tym miejscu, w którym jesteś teraz o wiele wcześniej, albo mają jakieś doświadczenia, mogą coś powiedzieć, coś pomóc.
Mhm. Mm. Mhm.
I nawet dla mnie to jest takie niesamowite, że to, co powiedziałaś, nie? Że w momencie, kiedy też jesteśmy razem i dzielimy się swoimi wartościami razem, to po prostu jest łatwiej znosić, nieść niektóre rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I często jest tak, i to nie, że tylko my tak mamy, nie?
Mhm.
Ale każdy z nas tak ma, że może, nie wiem, pracuje w miejscu, w którym jest mu ciężko, może w rodzinie jest mu ciężko, może czasami się czuje na przykład, nie wiem, sam z tymi wartościami, no to potem może wrócić do źródła i może przyjść do wspólnoty, gdzie tak naprawdę może zaczerpnąć i tej siły, i właśnie tych wartości, i pobyć z ludźmi, którzy tak naprawdę no też dają takie ogromne wsparcie, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest niesamowite.
Tak, tak, no bo usłyszysz, że ktoś też tak ma, że też jakby przeżywa podobne rzeczy, wtedy czujesz, że ten ciężar jest jakiś lżejszy, nie?
Mhm. Totalnie, ale wiesz co, ja też tak mam, że serio, po prostu ja bez wspólnoty i bez tego miejsca, w którym jestem teraz, we wspólnocie Głos Pana, no na pewno nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I to totalnie zmieniło moje życie.
Mhm.
Ja pamiętam na przykład, jak wstąpiłam do tej wspólnoty i jak zobaczyłam, ile ci ludzie mają odwagi i takiej prawdziwej, żywej wiary, w sensie, że to, co mówili, to oni serio w to wierzyli, w takim sensie, że czytali Pismo Święte, czytają Pismo Święte i wszystko traktowali w ogóle naprawdę na serio, że to nie są wymyślone jakieś bajki, tylko wierzyli, że Pan Bóg te same rzeczy może uczynić również dzisiaj.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dla mnie to było takie wow, nagle zupełnie inne spojrzenie. I pamiętam, przyjechałam chyba na jedno z jakichś pierwszych spotkań i Ewa, jedna z osób z naszej wspólnoty, dzieliła się po prostu świadectwem, jak to była w pracy i pomodliła się za tą osobę, i za tą osobę, i za tą.
Mhm. Mhm.
I była kobieta, która miała problemy chyba z kręgosłupem czy z czymś tam i przestał ją boleć, okazało się, że jest zdrowa. I ja pamiętam, że tego słuchałam i sobie myślałam, co?
Że ona opowiada, jakby to było taką najnormalniejszą rzeczą na świecie, że po prostu jest w pracy i modli się za ludzi, że Pan Bóg uzdrawia. Ja sobie pomyślałam, jak to jest w ogóle możliwe, bo ja w ogóle miałam sobie tyle odwagi, nie?
Mhm.
I przykład różnych osób, które tak na serio traktowały swoją relację z Bogiem i to, jaki On jest wszechmogący, to mi dało tyle siły i tyle wiary.
Mhm. Mhm.
Wiesz, ja po prostu zapragnęłam, żeby moje życie też tak wyglądało, nie?
Mhm. Mhm.
I ja chciałam, żeby w moim życiu to też po prostu się działo, żeby to była prawda.
Mhm. Mhm. Tak, tak. No, czasami jest tak, że no na pewno wielu z was, mam nadzieję, że jednak to jest mniejszość, ale jakby jesteście osobami, którzy nie mają takiej wspólnoty i jakby ja rozumiem, że łatwo jest nam mówić z tego miejsca, w którym jesteśmy i niełatwo jest też znaleźć wspólnotę, bo nawet ktoś tam się dzielił w komentarzach, nie?
No to też prawda.
Że po prostu nie może znaleźć i to na pewno nie jest proste, bo jednak wychodzimy ze swojej strefy komfortu, jak po prostu szukamy i gdzieś wchodzimy w nowe środowiska. Plus no, często nie ma wielu takich miejsc, gdzie człowiek się odnajdzie, ale uważam, że powinno być w nas to takie pragnienie szukania.
No wiesz, ja myślę, że to też tak jest, że też nie każdy musi być w tak zwanej wspólnocie charyzmatycznej, nie?
Mhm.
Bo jest wiele przepięknych i przecudownych wspólnot.
Tak. Mhm.
No i akurat my mówimy o takim miejscu, bo mamy takie doświadczenia i też teraz w takim miejscu wzrastamy, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale tak naprawdę no, można pójść do wspólnoty, która żyje bardzo mocno kontemplacją i tak bardzo doświadczać tam Pana Boga, że to jest coś niesamowitego, nie?
Tak.
Że to nie chodzi teraz nagle o to, że wszyscy muszą żyć tak, jak my żyjemy, albo no to totalnie po prostu każdy z nas ma tak bardzo inną drogę, tak bardzo inne powołanie, inne swoje miejsce.
Mhm. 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 Bez porównywania się, mówiliśmy już o tym. <laughs> Mhm. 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 Mhm.
No i wiecie, ja też tak samo miałam, że przez wiele, wiele lat szukałam takiego swojego miejsca i takiej swojej drogi, nie?
Mhm. Mhm.
I też miałam taki moment, kiedy przez 2 lata nie byłam związana z żadną wspólnotą i to był chyba dla mnie jeden taki z najcięższych momentów.
Mhm.
Bo naprawdę, bo to było tak, że odeszłam z jednej wspólnoty, tak właśnie rozeznaliśmy, że to jest ten moment i nie mogłam znaleźć drugiego takiego miejsca, a bardzo chciałam być we wspólnocie Głos Pana, no ale wtedy mój Marcin tego nie czuł.
A czemu nie byłaś? Mhm. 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 Okej.
<laughs> To jest znowu ta sama historia.
Marcin. Ach, ten Marcin.
Ale to po prostu nie był ten moment i nie był ten czas, jakby to powiedział Marcin.
Mhm. Mhm. Amen.
I po 2 latach piękna sytuacja się wydarzyła i wstąpiliśmy do tej wspólnoty, tak skracając tą historię na maksa.
Mhm. Mhm.
Więc no dla mnie to był taki moment, kiedy ja naprawdę czułam się taka wysuszona, że ciężko było mi w ogóle samej też tak dbać o taką relację z moim tatą, z moim Bogiem.
Mhm. Mhm.
I widzę, że jednak ludzie tak mobilizują cię i tak cię trzymają, ale to we wszystkim tak jest, nie? Czy uprawiasz sport, Zawsze łatwiej ćwiczyć z kimś, nie?
Mhm.
Czy się czegoś uczysz, łatwiej z kimś. Jak się odchudzasz, zawsze łatwiej z kimś.
Mhm. Jak nagrywasz YouTube'a, <laughs> warto z kimś.
Jesteśmy sobie, no oczywiście, zawsze łatwiej z kimś.
<laughs>
I mi się wydaje, że wspólnota to jest takie miejsce, gdzie po prostu to wsparcie, no to cię niesie, nie?
Mhm. Tak. W sensie, że jest coś takiego, że wiadomo, że można doświadczać i przez całe życie, będąc tylko takiej relacji sam na sam z Bogiem, ale uważam, że jest w tym tyle błogosławieństwa w tej takiej byciu w wspólnocie, że po prostu szkoda to stracić, nie?
Tak, poza tym zawsze w grupie możesz więcej, nie? Ja bardzo się tego mocno nauczyłam na przykładzie swojej pracy, gdzie kiedyś mieliśmy na przykład tak, że staraliśmy się robić wszystko sami i jak najbardziej naszym sumptem.
Mhm. Mhm. Mhm.
I potem zobaczyłam, że jesteśmy tak bardzo ograniczeni i nie jesteśmy w stanie zrobić bardzo, bardzo wielu rzeczy, dlatego że nie angażujemy w to ludzi.
Mhm.
I tak samo jest po prostu we wspólnocie, że w momencie, kiedy działasz większą grupą, jesteś w stanie po prostu zrobić więcej, przynieść większy owoc.
Mhm.
I ja kocham ten fragment z Księgi Wyjścia, kiedy Izraelici nieśli Arkę Przymierza.
Mhm.
No i Arka Przymierza to był symbol obecności Boga, to był symbol obecności Boga, <laughs> to był symbol chwały Bożej.
Mhm.
Izraelici, jak nieśli tą arkę, to musiało być ich cztery osoby, no i oni nieśli tą arkę tak, nie?
Mhm.
To była arka i oni nieśli w czwórkę.
Mhm.
I to mi tak bardzo, tak, i mi to tak bardzo pokazuje, że po prostu chwały Bożej nie niesie się w pojedynkę.
Że będzie obrazek. <laughs>
Że po prostu do chwały Bożej potrzeba jest naprawdę grupy, wspólnoty.
Wow, ale to jest w ogóle super. Super obraz.
I wyobraź sobie, że jednej z tych osób by nie było.
Mhm.
Że to by wszystko runęło.
No.
Po prostu to było niemożliwe, nie?
Mhm.
I to mi zawsze tak bardzo mocno pokazuje, jak ważna jest wspólnota, nie? Że tej chwały Bożej nie niesie się nigdy samemu.
Mhm.
I to jest coś, co jest takie dla mnie mocne.
Tak jest. W ogóle teraz przypomniało mi się, że był taki fragment odnośnie chyba relacji, który zapisałam i gdzieś tam było... O! To też od razu powiemy o tym fragmencie z Księgi Kaznodziei.
Tak.
I nie przeczytałyśmy tego tam, ale jakoś tak, no.
Tak, bo odcinek o relacjach zdominowali mężczyźni.
Tak. <laughs>
<laughs> I relacje damsko-męskie, więc powiedzmy teraz.
Z Księgi Kaznodziei, 4. rozdział od 10 do 12 wersetu. Jeśli jeden
Kaznodziei to jest która? To jest kapłańska?
Nie, Kaznodziei. <laughs>
<laughs> Czyli kapłańska?
Nie.
Jak to?
Kaznodziei jest, bo chyba to Kaznodziei jest tam umieszczona za tymi wszystkimi tymi psalmami, przysłów i tam jest chyba Kaznodziei. Tak.
Co?
No a może inaczej się nazywa.
No na 100% inaczej.
A to weź Biblię, bo zobaczymy to w Biblii.
No dobra, czyli w księdze Koheleta. <laughs> Kaznodziei Koheleta.
No. Tak. <laughs> Widzicie, nie jesteśmy za mądre. <laughs> Powtarzamy to chyba w każdym odcinku, a jak nie w każdym...
A tak naprawdę jesteśmy bardzo mądre. Tak naprawdę jesteśmy bardzo mądre.
Amen, amen.
Ja uważam, że jestem super mądra.
Tak jest, ja też. Tak, tak.
<laughs> Ja sobie żartujemy, dlatego sobie pozwalamy takie żarty, bo jesteśmy mądre.
Żartujemy. Tak, się śmiejemy z siebie. Dobra, w Księdze Kaznodziei Koheleta, jak zwał, tak zwał, Jeśli jeden upadnie, drugi go podniesie. Nad samotnym natomiast nikt się nie pochyli.
O.
Gdy leżą dwie osoby, jedna drugą grzeje. A człowiek samotny musi liczyć na siebie.
No. Kocham ten fragment.
Ponadto jeśli jednego może ktoś pokonać, dwóm łatwiej się ostać, a sznur potrójny nie tak łatwo się zerwie.
Mm. Mm.
No, to tak właśnie ten sznur potrójny tak słyszałam w różnych takich rozważaniach w kwestii tego, że człowiek, człowiek, Bóg, nie?
Mm. Tak.
W sensie, że ktoś w relacji jeszcze z Bogiem.
Mm. Fajne, bardzo mocne, bardzo mi się podoba to.
Mhm.
A mi się przypomniał też inny fragment a propos <clears throat> relacji, o którym też nie powiedzieliśmy. Może nie fragment, ale taka właśnie rzecz, że ja myślę, że to też jest coś, co jest bardzo mocne i ważne w kontekście wspólnoty, żeby oddać całą prawdę tutaj, albo chociaż częściową prawdę, że tak naprawdę prawdziwa relacja zawsze wymaga trudu i zawsze wymaga pracy i bez trudu i pracy nigdy nie ma prawdziwej relacji.
Mhm. Mm. Mhm.
A to znaczy, że musimy się wystawić na trochę sytuacji niekomfortowych, na trochę sytuacji, które są właśnie ciężkie, konfrontujące.
Mhm.
No i to też tak jest właśnie we wspólnocie, nie?
Mhm.
Że w momencie, kiedy żyjesz z ludźmi, którzy są tak naprawdę bardzo różni też często od ciebie i łączy was to samo, czyli łączy was Jezus, no ale jednak każdy ma różne charaktery, nie? I to też jest takie miejsce, gdzie z jednej strony szlifujesz siebie, ludzie szlifują ciebie, no ale też bardzo mocno szlifują twoje serce i to jest takie miejsce też, gdzie rodzi się pokora duża, uważam.
Mhm. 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 <laughs> Jest taki fragment, że coś tam ostrzy się o siebie.
No. No.
Jak to tak?
No ostrze ostrzy się o siebie. <laughs> Jak się noże.
No właśnie, a że człowiek o człowieka.
Ej, wczoraj, dzisiaj? Dzisiaj Marcel tak ostrzył noże?
Tak.
Nóż o nóż, nie?
Tak, tak.
Super.
I że człowiek o człowieka, tak jak, że chyba ostrze o ostrze, tak człowiek o człowieka.
Tak.
Jest taki gdzieś fragment chyba w przysłów.
A to nie jest właśnie, że złoto się tym, a coś tam, coś tam?
Nieważne. Może znajdziemy, czy nie? Szukamy?
Nie.
Dobra, ale o co chodzi mniej więcej?
5 minut tak mamy.
To tak. I o czym wyszliśmy? Aha, i no i po prostu są takie sytuacje w wspólnocie, które są również ciężkie. I tak sobie myślałyśmy o tym, no tak, no jak w każdej rodzinie.
Tak jak w sumie w każdym miejscu, gdzie są relacje, nie?
Tam są czasami największe dramy. I czasami sobie tak myślimy właśnie, że skoro Kościół, skoro wspólnota, skoro wszystkich nas łączy miłość, radość, pokój i to wszystkie po prostu całe owoce Ducha Świętego, to sobie myślimy o tym, to już będzie idealnie.
No.
Wchodzimy do wspólnoty, każdy nam się wydaje taki uświęcony, taki idealny, nie?
Właśnie chciałam powiedzieć coś a propos tego, tak.
A nagle jakby potem jesteśmy w tej wspólnocie i wychodzą różne takie jakieś przykre sytuacje. Może czasami jesteśmy nawet zranieni i potem nagle, wiecie, jakby mamy wrażenie, że coś się dzieje nie tak, że nagle ten obraz, że to nie jest taki kościół, którego my się spodziewaliśmy i to jest moment, kiedy dużo osób odchodzi chyba, nie?
I bardzo często, tak, i właśnie bardzo często jest coś takiego, że mamy ochotę odejść, A myślę, że super ważne jest, żeby podkreślić to, że tak naprawdę nie ma idealnej wspólnoty, nie ma idealnego kościoła, bo po prostu tam są nieidealni ludzie i tam po prostu jesteśmy my.
Mhm. Tak. No bo tam są nieidealni ludzie. Mm. Mhm.
I zawsze będzie tak, że z niektórymi będzie nam się łatwiej dogadywać, a z niektórymi będzie nam się trudniej dogadywać.
Mhm. Mhm.
I ja myślę, że to też jest taka ważna w tym mądrość i taka dojrzałość, że w momencie, kiedy przychodzą jakieś takie pierwsze, czy drugie, czy trzecie trudne sytuacje, żeby tak naprawdę dać sobie ten czas i przestrzeń i zobaczyć, czy to jest ten na pewno moment, w którym chcę odejść, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Że ja po prostu totalnie wiem po sobie i ze swojego doświadczenia, że można przechodzić ze wspólnoty do wspólnoty i szukać miejsca, które po prostu nie istnieje.
Mhm. Bo ma się jakieś takie wygórowane oczekiwania, nie?
Wiesz, o co chodzi? Tak, że to jest miejsce, gdzie musi być idealnie, przecudownie i koniec, a po prostu takie miejsce nie istnieje, bo ludzie tacy nie są i tyle, nie?
Mhm. Nie istnieje. Mhm. Mhm.
I to nie chodzi o to, żeby nagle tolerować jakieś zło, czy coś, co się dzieje, tak, i nie wiem, i zamykać oczy na zasadzie, że jesteśmy nieidealni, to wszystko się może dziać, tylko żeby w takiej dojrzałości tego wszystkiego podchodzić, nie?
Zło albo grzech. Mhm.
Z jednej strony, gdzie są granice, gdzie na coś można pozwolić na zasadzie, bo dajemy komuś szansę, bo rozumiemy, że każdy z nas jest słaby, a z drugiej strony nie wiem, co <laughs> chciałam powiedzieć.
Mhm. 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 Co Irmina chciała powiedzieć?
Czasami po prostu tak, że mówię, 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 mówię i zapominam po prostu, od czego wyszłam.
Ale czasami jest takie coś... No.
Wiesz, o co chodzi? Wiem, od czego wyszłam, ale zapomniałam, do czego chciałam dojść, bo tyle już rzeczy i tyle myśli się przewinęło przez moją głowę.
A ja czasami mam tak, że na przykład mówisz i ja mam taką myśl, powiem o tym, powiem o tym, super. I potem mówisz, i tak cię słucham, słucham i mówię, o kurna, nie mogę sobie przypomnieć, co to było, co to było, niech ona dłużej mówi. <laughs> Muszę sobie przypomnieć.
No ale chyba sens był tego taki, żeby dać sobie szansę i dać szansę wspólnocie w momencie, kiedy się pojawiają kryzysy i trudności.
Mhm. O, ja tak, o, to dobrze, że powiedziałaś, bo mi się od razu przypomniało.
O! A! <laughs>
<laughs> Dlatego warto jest być we wspólnocie.
No!
Tak, że w ogóle właśnie jak sobie myślę o jakichś takich rozpadach kościołów, wspólnot, albo o tym, jak ktoś odchodzi z jakiegoś kościoła i jak sobie o tym słyszę, że często właśnie, no nie często, może nie często, ale czasami tak bywa, że jakaś nowa wspólnota powstaje dlatego, że odłączyła się od jakiejś.
Mm. Tak. I to jest zrodzone na takim bólu, tak jakby, nie?
Zrodzone jest zazwyczaj na bólu, na jakimś rozłamie, na jakiejś kłótni i sobie myślę o tym, że jeżeli odchodzić, to właśnie odchodzić w takim miejscu, gdzie po prostu odchodzisz w takiej miłości, bo rozeznałeś, a nie po prostu taki zły, wkurzony i ukaram.
Nie na miłości. Bo jesteś zły, wkurzony, zdenerwowany i teraz z tej złości będę tworzyła coś innego, żeby pokazać, a udowodnić, nie?
Mhm. Tak. Tak, żeby to nie było podłoże naszych takich nowego jakiegoś etapu, do którego wchodzimy, że to się zaczęło od przykrej sytuacji, nie?
Tak, na czym budujesz, nie? Mm. Tak, to jest bardzo ważne. No ale jakby nie było, to jest tak samo właśnie jak z rodziną, że można się kłócić, denerwować, ale z drugiej strony no nie wyobrażam sobie nie mieć tej rodziny.
Mhm. Mhm. No, wszyscy chcą mieć rodzinę.
Wiesz, o co chodzi? Że no tak i myślę, że to po prostu tak samo jest ze wspólnotą, z kościołem, z domem, I myślę, że fajną rzeczą będzie to, jak po prostu tutaj gdzieś pod spodem w komentarzu, albo w opisie, nie?
Mhm. Mhm, mhm. W opisie.
Wstawimy stronę, która powstała też, lista, spis wspólnot, które powstały właśnie też przy okazji VAM-u, że jeżeli ktoś z was potrzebuje wspólnoty, albo szuka takiego miejsca, albo chciałby gdzieś wzrastać, to zobaczcie, może gdzieś w okolicy są takie wspólnoty, w których moglibyście wzrastać. I
Czasami nawet warto gdzieś jest dojeżdżać. W ogóle dla mnie jest takie piękne, że w tym jest taka gorliwość i taka pasja, nie?
tak.
Że w sensie, że nie możesz znaleźć może w swoim miejscu, ale widzisz, że nie wiem, chociaż to jest godzinę.
Tak.
Irmina z Marcinem dojeżdżają godzinę gdzieś, nie?
Tak, dojeżdżamy godzinę do Skierniewic.
Do Skierniewic, nie? Tak jest. No więc jakby szukajcie tej wspólnoty, a jeżeli nie możecie znaleźć, to jest fajna rzecz, o którą warto się modlić. Tak samo jak, nie wiem, w relacjach nie macie przyjaciół, nie macie znajomości, módlcie się intencjonalnie o takie osoby. I tak samo wierzę w to, że modlitwa o Kościół jest tak bardzo miłą modlitwą dla Pana Boga, że po prostu On doprowadzi, On będzie wam torował tą drogę.
A wiesz, czego nie zrobiłyśmy?
Czego?
Nie nawiązałyśmy do naszej wspólnoty, a dzisiaj skończyliśmy post, <laughs> który tydzień temu zaczęłyśmy. I strasznie wam w ogóle dziękujemy i każdej osobie, która podjęła post razem z nami.
Tak jest.
I wierzymy, że
Że będą działy się cuda i będą się działy cuda.
działy się cuda, no.
I po prostu nie możemy się doczekać tych świadectw.
I wiecie, i no właśnie, i to tak jest, i to jest właśnie tak jak w tym, nie? Że razem po prostu jest, no tak, no bo totalnie.
Łatwiej. No.
I tak jak jest napisane w Biblii, gdzie dwóch albo trzech w moje imię, tam ja jestem, nie?
Amen.
Jakie są jeszcze takie fragmenty? Są takie fragmenty, że gdzie dwóch i trzech w moje imię, <laughs> gdzie dwóch i trzech w moje imię modli się o cokolwiek proszą, to wszystko się spełni.
Tak. No, poczekaj.
<laughs> Połączyłam chyba parę fragmentów, ale amen!
Ale ważne, że z Biblii każdy fragment.
Pięknie! Uwierzcie mi, tak jest, tak jest.
Tak jest, tak jest.
Znowu Irminia Coelho, Coelho.
<laughs> Irmina Coelho.
Chodź, bo wymyślamy sobie cytaty, które nam pasują. Napiszemy swoją Biblię.
<laughs>
Ej, dobra. Ła, zaczęła mnie noga boleć. Ej, czy ktoś z was ma problemy tutaj z udem?
To znak, że koniec. Tak.
Jeżeli tak, to niech w imię Jezusa Chrystusa zostanie to teraz uzdrowione.
Prawym? Amen, amen. Albo z plecami, bo mnie teraz też bolą, także amen.
Amen.
Ogłaszamy uzdrowienie nad wami.
Amen.
Amen. Do zobaczonka.
Ej, strasznie lubię z wami być, bo to jest takie fajne, bo po prostu z tobą też.
Ja też strasznie, strasznie.
Jednak wspólnota to wspólnota. Ej, my też tutaj tworzymy taką wspólnotę YouTube'ową.
Strasznie, my też czujemy. Tak, też w ogóle cieszymy się i cieszymy się, że się komentujecie i po prostu...
Kto by pomyślał, nie? Ale to jest taka... Ej, ja na przykład mam tak, że jak na przykład widzę komentarze osób, które regularnie komentują, to sobie myślę, ej, przecież my już się trochę znamy, już też tam coś tam o sobie opiszę, mówię, wow, i znowu ta osoba, i ta, i ta, i to jest takie przesłodkie.
Tak, tak. <laughs> Tak, tak. I tak sobie myślę, o, znowu kolejny raz ktoś z nami gotuje. <laughs> Albo o, jak miło, a ktoś się dzieli czymś, tak.
Tak, super. No, no.
Naprawdę to mocno nas raduje.
Tak. Więc buziaczki przesyłamy i do zobaczenia i na żywo, i w internecie. Pa, pa.
Tak jest. Pa, pa!